Witam, znajdujemy się w powiecie lubelskim. Wykonujemy pokazy ładowarką KRAMER KT 559 u naszego klienta. Klient jest zainteresowany taką maszyną. Tutaj obecnie jesteśmy przy załadunku marglu. Poprzednio sobie klient wykonywał podgarnywanie zboża. Obecny tutaj model KT559 ma specyfikację taką, że udźwig maksymalny 5,5 tony przy wysokości podnoszenia 9 metrów teleskop. Ładowarka jest wyposażona w pamięć łyżki, jak i luzowanie ciśnienia w trzecim obwodzie hydrauliki. Można ją doposażyć w centralne smarowanie, poziomowanie hydrauliczne, a także blokadę hydrauliczną tylnej osi, żeby poprawić stateczność ładowarki. Jest to ładowarka dla profesjonalnego użytku, do dużych gospodarstw, gdzie jest wymagany duży udźwig, a także niezawodność pracy. Ładowarka Kramer wyróżnia się bardzo dopracowanym układem hydrostatycznym, gdzie konkurencja dopiero przeważnie raczkuje w tych układach. Przeważnie ładowarki konkurencji wykorzystują napęd PowerShift. Tutaj mamy bezstopniową jazdę od 0 do 40. Dodatkowo w ładowarkach Kramer mamy wiele systemów wspomagających, jak Smart Handling, Smart Driving. Są to bardzo pożyteczne układy, które naprawdę wspomagają operatora w codziennej pracy. Między innymi Smart Handling ma trzy tryby pracy. Tryb ręczny, gdzie użytkujemy hydrauliką roboczą typowo ręcznie, czyli zarządzamy wysuwem, wsuwem, podnoszeniem, opuszczaniem ręcznie. Mamy tryb paleciaka, gdzie pracując góra-dół, automatycznie wysuwa się ramię, żeby zachować jedną odległość od składowanego materiału. I tryb łyżki jest to wykorzystywany przy załadunku zboża. Na przykład gdy wysypujemy materiał na naczepę, opuszczając teleskop, automatycznie zostaje on wciągnięty. Jeżeli są Państwo zainteresowani ładowarkami Kramer, zapraszamy do kontaktu.